Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dostałem przesyłkę od kogoś. Wiem już chyba, co to jest. To jest film drugi na D V D. Tak. Pokemon dwa. Uwierz w swoją siłę. Jeden człowiek może zmienić wszystko. Um, bardzo ładnie. Pudełko trochę pomięte, ale tutaj płyta, jaki piękny stan. Mm. Naprawdę. Rewelacja. Nie ma praktycznie rysek. Samo wersja A, jedynie trochę kurzu. Bardzo dobry, zachowany kolekcjonersko stan. Świetny interes. Pudełko plastikowe tak samo w bardzo dobrym stanie. Oraz płyta jest z licencją do wypożyczenia. <clears throat> Dobra, to wszystko. Jeśli macie jakieś filmy na D V D, to chętnie je odkupię. Możecie do mnie pisać. Na mojej stronie internetowej w w w kropka hikomikos kropka p l znajdziecie wszelkie dane kontaktowe. No to tyle, na razie.